Dzisiaj będzie również o stresie, ale w kontekście prowadzenia uważnego życia. Ostatnio dużo mówi się o uważności, o treningach uważności. Od 40 lat powstają na świecie w różnych miejscach kliniki redukcji stresu i napięcia, w których leczy się ludzi bardzo prostą metodą. Metoda polega na tym, aby ćwiczyć umysł na zatrzymywaniu się na chwili obecnej. Krótko mówiąc, trwać w chwili obecnej. Okazuje się, że nasz umysł ma takie możliwości, że potrafi robić wycieczki w różne miejsca. Nasz umysł lubi robić wycieczki do przeszłości. Kiedy robi wycieczkę do przeszłości i zaczyna analizować jakąś sytuację, zazwyczaj jakąś sytuację nieprzyjemną, w której spotkało nas coś przykrego. Kiedy zaczynamy o tym myśleć, nasz organizm zaczyna przeżywać powoli to, co przeżywał wtedy. Podobnie się dzieje, gdy nasz umysł robi wycieczkę w przyszłość. Kiedy zastanawiamy się, że będziemy musieli za miesiąc albo za jakiś czas podejść do jakiegoś trudnego egzaminu albo zmienić pracę, nasz umysł, nasze ciało zaczyna przeżywać tę sytuację, jakby to zagrożenie działało się właśnie tu i teraz. Uczestnicy różnych warsztatów, treningów uważności zauważają, że kiedy zaczynają w ciągu dnia zatrzymywać się na chwili obecnej, inaczej mówiąc, kontrolować swój umysł i trenować mięsień uwagi, aby być całym sobą w tym, co dzieje się tu i teraz, to wtedy uzyskują większe odprężenie. Zatrzymywanie się na tu i teraz oznacza na początek po prostu zatrzymaj się. Zatrzymaj się i zobacz, co się dzieje wewnątrz ciebie. Na początek bardzo przydaje się skupienie na oddechu. Zobacz, jaki jest twój oddech. Czy oddychasz płytko, czy głęboko. Potem zauważ jakieś doznania w ciele. Co czujesz w swojej głowie, co czujesz w kręgosłupie. Zauważ jakieś doznania, a potem zwróć swoją uwagę poprzez zmysły do tego, co się dzieje dookoła ciebie. Kiedy wychodzę z domu do pracy, mogę mieć włączony autopilot. Już w drodze do pracy mogę myśleć o tym, co mnie dzisiaj czeka, jakie rozmowy, jakie zadania, jakie stresujące zdarzenia mogą mieć miejsce. I po drodze mogę nie zauważyć, że dzieją się fantastyczne rzeczy dookoła mnie, że jest pora roku, która jest piękna, że spadły liście, że że gdzieś zaśpiewał ptak, że jest jakieś inne powietrze. Mogę to poczuć swoimi zmysłami, mogę to zauważyć. I w tym momencie nie ma nic stresującego. W tej chwili, tu i teraz mogę czuć się zrelaksowany. Kiedy pozwolę mojemu umysłowi wybiegać w przyszłość, to dostarczam do niego stres, który w tym momencie jest niepotrzebny. Kiedy zaczynam mielić coś, co się zdarzyło w przeszłości, dzieje się to samo. Uważność polega na tym, aby przechodzić z trybu działania w tryb bycia. Zatrzymuję się w tym momencie, aby zaobserwować rzeczywistość we mnie i dookoła mnie. Wyłączam na chwilę działanie. Kiedy wyłączam działanie, już nie jestem na autopilocie, ale mogę widzieć rzeczywistość taką, jak ona rzeczywiście jest teraz. Jednym ze sposobów, aby zatrzymać się na chwili obecnej, jest praktyka modlitwy. Modlitwy kontemplacyjnej. Benedyktyńskie powiedzenie hic et nunc, bądź tu i teraz, mówi o tym, że mogę się zatrzymać, że tu i teraz działa łaska Boża i mogę z niej skorzystać. Osoby, które medytują, które modlą się, które znajdują czas, aby zatrzymać się na chwilę w swoim życiu, mogą doświadczyć nie tylko rozwoju w porządku nadprzyrodzonym, duchowym, ale doświadczyć także tego odprężającego działania, które mówi: nie biegam, zatrzymałem się, jestem ja i Bóg.